A ja będę mówił o temacie związanym z, że nie mam ograniczeń.
No rozumiem, druga zasada Huny, zero ograniczeń.
Jakich? No właśnie, a ja będę mówił właśnie o tym, że są ograniczenia. <clears throat> I pomimo tego, że znam zasady Huny i że wiem, co to jest druga zasada, że nie ma żadnych ograniczeń, to ja właśnie powiem o tym, że jesteśmy więźniami swoich własnych ograniczeń. I zasady Huny <clears throat> są stworzone już przez ludzi, którzy są oświeceni. A ponieważ znaczna większość z nas dąży do jakiegoś takiego oświecenia, wzniesienia się, nie
Pozbyć się.
jest w stanie zrozumieć, co to znaczy zero ograniczeń, ale jest w stanie zrozumieć, że ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia.
Czyli my sami praktycznie.
Że jesteśmy więźniami swojej własnej wyobraźni. Nie mamy wyobraźni. Każdy z nas ma tą wyobraźnię. To nieprawda, że nie mamy. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej tutaj z moim przyjacielem odnośnie takiej świadomości, którą bardzo często nam podrzucają w różnego rodzaju właśnie przekazach ezoterycznych, na zasadzie czegoś, do czego mamy dojść, ale <clears throat> my z pozycji człowieka, który idzie, który jeszcze nie doszedł, nie do końca rozumiemy to takie pojęcia, nawet jeżeli je w jakiś sposób zrozumiemy, no to nie wiemy, w którym miejscu jesteśmy, jak daleko jesteśmy, czy w ogóle my tam się zbliżamy. I zdajemy sobie w pewnym momencie sprawę na przykład właśnie tego, że naszym osobistym przy pojęciu nie ma żadnych ograniczeń, że my tak naprawdę jesteśmy w pewnym sensie więźniami naszej własnej wyobraźni i że mamy świadomość wielu ograniczeń. Że mamy świadomość wielu ograniczeń, a tymi ograniczeniami jest coś, co daje nam z jednej strony ogromne możliwości, ale z drugiej strony ona nas więzi, bowiem coś, co dzieje się poza naszą wyobraźnią, jest czymś, do czego chcemy dojść. A skoro dzieje się to poza naszą wyobraźnią, to właściwie mamy zamknięte drzwi właśnie do tego. I już dzisiaj w fizyce kwantowej jest udowodnione, że poza pojęciem naszej wyobraźni też coś się dzieje, że poza pojęciem naszej wyobraźni odbywa się też życie. Udowodniono bardzo, bardzo wiele rzeczy, do której nie tylko nasz wzrok się nie zbliża, ale także nie zbliża się wyobraźnia matematyków.
I rzeczywiście na co dzień coś takiego się odbywa. W ezoteryce, kiedy my idziemy swoją własną drogą, drogą takiego naszego osobistego rozwoju, kiedy ty idziesz drogą osobistego rozwoju, to z jednej strony nasza wyobraźnia płynie w jakimś określonym kierunku i może być w jakiś sposób nam pomocna, aby nas popychała do tego, żeby przesunąć granice właśnie naszej wyobraźni, która tak naprawdę jest, tak jak powiedziałem, wielkim, ale to wielkim naszym ograniczeniem. I dobrze jest. Natomiast z drugiej strony bywa bardzo często tak, że nasza wyobraźnia jest, że jesteśmy więźniem naszej wyobraźni, że to, co my sobie potrafimy wyobrażać na określony temat, potrafi nas ta wyobraźnia złapać w pewnego rodzaju taką matnię i trzymać. Często daję taki przykład człowieka, który idzie z deklaracją, załóżmy, do urzędu skarbowego, czy do jakiegokolwiek innego urzędu, idzie po pozwolenie na budowę do jakiegoś urzędu, czy zupełnie innego i się boi. Dlaczego? No bo jest taki stereotyp, że tam siedzi z całą pewnością ktoś, kto go zaraz zje, postawi na baczność, odrzuci, ukara i temu podobne rzeczy. I czego on się tak naprawdę boi? No, przez całą drogę idąc, czy jadąc gdzieś do tego urzędu przez pół dnia paraliżuje go w jakiś sposób niepokój, strach i zachodzi, a urząd czy skarbowy, czy jakikolwiek jest zamknięty. I oto uświadamiamy sobie taką jedną rzecz, że właściwie bałem się swojej własnej wyobraźni o czymś, co się stanie, natomiast kompletnie nie miało to nic wspólnego z rzeczywistością. Że te pół dnia ograniczyłem się w stosunku do czegoś, co nie ma miejsca i co nigdy się nie wydarzyło. Ale mamy połączenie. Halo? Natomiast staram się mówić dzisiaj, szczególnie do młodych ludzi, ale nie tylko do młodych, bo ludzie pełnego wieku, ludzie dorośli też doskonale sobie o tym zdają, tylko czasami potrafimy w wieku dorosłym już tak bardzo utożsamić się ze swoją własną wyobraźnią, że nie do końca dostrzegamy, że jest ona, że stajemy się więźniem tej wyobraźni i nie do końca potrafimy się otworzyć na coś zupełnie nowego, na coś zupełnie abstrakcyjnego, na jakieś nowe, bardzo fajne rozwiązanie, ze względu na to, że po prostu tkwimy w starym. Często bywa też tak, jeżeli chodzi o na przykład różnego rodzaju związki, różnego rodzaju znajomości, różnego rodzaju swoje własne przeżycia, czy swoje własne nadzieje, które bywają mniej albo więcej spełnione i nie otwieramy się na nową perspektywę ze względu na to, że o, dziękuję, że ogranicza nas właśnie nasza własna wyobraźnia. Ale co więcej, nie tylko ogranicza nas, ale zatrzymuje w takiej normalnej drodze do. Ale rozbierało mi się trochę tych SMS-ów, może odpowiem. Kochani, zbliżyliśmy się do końca tej części naszego programu. Zapraszam na drugą część, a tymczasem wszystkiego dobrego, do usłyszenia.